Moja pierwsza wygrana w Fall Guys zajęła mi dwadzieścia trzy godziny. To jednak pokazuje, że samemu już jest mi bardzo ciężko wygrać mecz. A żeby tego było mało, w dzisiejszym odcinku trzech prosów będzie mi to bardzo utrudniało. Grając w składzie, moim zadaniem jako uciekiniera będzie po prostu wygrać mecz. Natomiast prosi w składzie Kebcio, Gabi i Panda. Jedyne co będą musieli robić, to za wszelką cenę powstrzymać mnie od tej wygranej. Żeby tego było mało, coś o czym oni nie wiedzą, to najlepszy łowca wygra stówkę, a wy pod tym odcinkiem koniecznie zostawcie ze stówkę łapek w górę i subów z dzwonem i dajcie znać, czy chcielibyście więcej Fall Guys albo challenge w Fall Guys, piszcie w komentarzach. No to co, nuby?
No łapię go! A ty się mutuj!
Powodzonka, powodzonka, ałanu! Dobra, ja się mutuję od tych nubów i uciekam, dobra, już mam head start. Nie, tu, szy, szy. Ja tu grałem tylko w Stumble Guys, a nie w Fall Guys, oni mnie nigdy nie złapią. No i łatwo, jak jestem pierwszy, to mnie nie dogonią. Jezusku, nie, spadłem! A już byłem tak daleko, ale oni teraz pobiegli do przodu, <laughs> właśnie ile oni są przede mną. No jedyny problem, jeżeli będą na mnie czekali pod koniec.
Który to on?
Dobra, wa- o dobra, widzę go, widzę go.
A widzę, jest!
Jest. <laughs> Puszczaj! No nie w trójkę są! Dobra, znowu ich wy... No to nie da się! Znowu ich wyprzedziłem. Oni spadną! A, ja, sp- ja spadłem.
Spadł, spadł, spadł,
Poleciał.
Spadł, spadł, spadł!
spadł, spadł. Tutaj czekamy, tutaj czekamy.
Gabi porobiona, oni tu czekają. Jak mam ich przeskoczyć? Przeskoczyłem! Proszę! Puść, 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 Manojka!
No to przejdzie.
No nie przejdzie, nie przejdzie.
Nie, ej! Nie, nie, trzymamy go!
Mam to! Skacz! Jest! <laughs> To jest najlepsza zabawa na świecie.
Ja zdążyłem.
Ja nie.
Ja będę cztery...
Macie dwa miejsca.
Nie wierzę.
Nie!
Oni wszyscy odpadli! Jestem najlepszym menha... No nie, właśnie uciekinierem na świecie. E, nuby, gdzie wy jesteście?
No.
Ja przeszedłem, spokojnie.
Tylko panda przeszedł.
No kurde, no to najgorszy przeszedł.
<laughs> Ja przyszedłem też.
Tak?
No.
Przyszedłeś?
No, Bambik już się tutaj ucieszy, że tylko panda.
Mi się wydaje, że ty nie przyszedłeś, ale zobaczymy. Ty, Bebzon, bo cię nie widzę tam jednak.
Ty, zaraz przed...
Dobra, Kebcio nie przeszedł, ale ja jestem dużo dalej niż Panda. Tak mnie się wydaje przynajmniej. A Panda to niby pros w tą gierkę jest. Ja też kiedyś w to byłem prosem, nie ma co tutaj, to tamto. O, o.
No jest! Dwa razy dostał hita! Trzy razy dostał! Gdzie ty jesteś, panda?
Dobra. Widzę go, widzę go, spokojnie.
Próbuje chyba po mnie wracać, no nie, zmienił zdanie. Mam go! Jest! Uciekłem!
Szybciej biega. O dobra.
O, o, o! Trzymaj go tu.
Masz go, no! I jeszcze dostał hita, stary, pilnuj go!
No Panda ostatnio sporo gra w tą gierkę, więc on raczej jest całkiem niezły. Ja tutaj wydaje mi się, że muszę ryzykować. Dobrze! Dam radę. Okej, nie dałem... Nie dałem rady. Nie! Tutaj się nie gra tak jak w Stumble Guys. W Stumble Guys mam podwójny skok, tutaj nie mam i to mnie strasznie denerwuje. Ale chyba i tak na luzaku przejdę.
On już...
O, jesteś za nim.
Nie.
Mamy to! Łatwo, łatwo, łatwo. Nie, po prostu jestem za dobry, za dobry po prostu jestem.
Jak zero oporu? Zweryfikuję się następna runda, spokojnie.
<laughs> O nie!
O kurde!
Dobra, pandzia, powodzonka. Big shot, avoid the slime. Tutaj będziemy balansowali na krawędzi. Panda może mnie zrzucić, ale gdyby była ich czwórka, na tej mapce już nie miałbym żadnych szans. A, bo tu jeszcze coś strzela! Nie, no to tego to się akurat nie spodziewałem. No to plan jest prosty. Panda musi odpaść jako pierwszy. Odpadł! <laughs> Co tam, nubie?
Od razu początku.
<laughs>
<laughs> Nie mogę.
No przykro mi.
Dobra.
Dobra, widzowie, wygrywam w pierwszej mojej gierce i mamy kwalifikacje. Czy to już finał? Jump Club! <clears throat> Dobra, w tym byłem niezły. Panowie i panie, teraz pozwolę wam tutaj słuchać i poproszę o rady, jak wygrać.
Stój w miejscu, bez ruch, bez ruch.
Trzeba się zrzucić.
A jest tu jakiś czat?
Pomarańcza będę. A co, chcesz im zaproponować tysiąc fałdolców, żeby
Nie, nie. <laughs>
<laughs>
różowego zatrzymali? O, problem, problem, problem Najmana.
No.
Dobra, mamy finał w pierwszej gier... Problem, problem, problem.
Nie wierzę.
Finał!
Nie.
Nie dojdę do finału.
Najgorszy.
Panowie, no przykro mi, no. Jako że mi nie zależy na wygrywaniu bez moich hunterów, to ja widziałem taką taktykę. Zlatujecie od razu na sam dół i to jest tutaj. I robi się takie wielkie pasy przez środek i oni w to zlatują. No chyba że spadną akurat na któryś z klocków, który zostawiam, ale ja za dużo nie zostawię. O nie, tam jeden już spadł na dół też. I on też próbuje trollować. No, może być problematycznie, no ale wiecie, co to za przyjemność wygrać, jak nie ma moich kolegów. No, jak oni będą i będą mnie próbowali trollować, to wtedy będę chciał wygrywać. Na razie nie ma to sensu. Jeden już przeze mnie spadł, drugi już przeze mnie spadł, trzeci już przeze mnie spadł. No bardzo dużo już ich przeze mnie spadło. Kolejny przeze mnie spadł. O nie. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, tego odetniemy. Mamy to, mamy to, mamy to. A jak ja tam przeskoczę? No nie, no tam to nie doskoczę! Nie, no już tak było blisko! Moja taktyka wyeliminowała połowę graczy. Staszek Buc to Polak. Pozdrawiamy gorąco.
Chyba że możemy stać dopiero przy mecie już.
Tak, to
O, dobry
Uj.
jest dobry moment.
pomysł, dobry pomysł. Stójcie przy mepcie.
Nie podsłuchuj nas!
Nubki, powodzenia!
Co za gościu.
Oby w tej rundzie poszło wam lepiej niż w poprzedniej. Chociaż nie wiem, czy to możliwe w waszym kierunku.
Dobra, według mnie taktyka powinna być taka, że próbujemy się dostać do finału i w finale go trolujemy.
<laughs> Ale na farcie! A ja koło Pepcia tu sobie biegnę.
I ty, ja będę jeden z pierwszych.
Żadnych oporów. <laughs> Pandzia pierwsze co zrobił, to ukończył. Ty panda, ty nie miałeś mnie blokować.
Spokojnie.
No.
Teraz na taktykę big brainową.
Dobrze wam idzie w tym zatrzymywaniu. See Soul, więc będziemy się przeciążać. Całkiem spoko.
Jaka taktyka?
No myślę, żeby go chwytać od, od początku teraz.
Chyba tak.
Jako że Gabi jest obok, to ja muszę trochę się stresować, bo oni tu mogą mnie naprawdę mocno strollować. Jeżeli oni wszyscy wskoczą na jedną stronę, a ja będę po drugiej, no to będzie spory problem.
Chwytaj go, chwytaj go.
Czekaj, bo jakiś randoma chwyciłem, ja pierdzielę. O! Specjalnie w dół, specjalnie w dół, chwytam go! Chwytam go, chwytam go, chwytam go! Spadnie, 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 nie!
No ale to ja ich chyba strollowałem. Nie, oni też przeskoczyli jakimś cudem. <gasps> Tragedia.
Chwytam go! Łapy go za kudły.
O, sorry, <laughs> nie ciebie.
No, no właśnie ty!
Dobra, przejdę bokiem.
Łapy go za kudły.
Oni nie dadzą chyba rady, ale ich wymijam. No takie śmigło im robię tutaj. Dobra, Kebciu postanowił, że on jednak przejdzie. To też nie taki głupi pomysł.
Dobra, ja tu trzymam, ja tu pilnuję. Łapię go za kudły.
Dobra, idę, idę, idę.
Mam go, mam go, mam go, mam go!
Nie, no to oni w ogóle nie stawiają żadnego oporu tak naprawdę, nie oszukujmy się. Zero oporu, Kebciu, gdzie opór?
Tu, tu, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj!
No, było brakło, żeby go zrzucić.
Spadamy, spadamy, spadamy!
Siebie teraz zepchnęli. Dobra, nuby! Totalne nuby! Jezu, ale jestem w to dobry, no mistrzowsko mi idzie. Panda przejdzie. Kto jeszcze przejdzie? Kebciu przejdzie, Gabi chyba też. Ale tutaj mogliście mnie strasznie mocno strollować i prawie raz wam się udało. Wszyscy kumple są, ja z pole position startuję. Nie mam pojęcia, nie znam tej mapki absolutnie wcale. Ale jak na razie idzie całkiem nieźle. O, o, uderzyłem się w słupek. Tutaj będzie naprawdę ciężko mnie trollować, bo no tutaj każdy biegnie i to się biega naprawdę szybko.
Dobra, ja się skupię na tym, żeby go zrzucić w kolejnej rundzie.
Tak, ja też.
Ja już drugie okrążenie walę.
Na razie na przejściu.
Ja też drugie.
Ja już też.
Przy, przy, przyścigłem go, on odpadnie zaraz po prostu.
Ty, już okrążenie przyszedłem. Jak to jest możliwe? To bardzo szybko, no ale to chyba się okaże, że damy radę to przejść. Ale to zrobiłem profesjonalnie, widzieliście? Totalny sztos. O kurde. No nie, no to odbijacze to tragedia jest. Panda już ukończył, ja ukończyłem jako drugi. No, zero trudności dla mnie. Jump Club dostaliśmy, ja kontra trzech, nie ma szans. Dobra, opcja jest dla mnie tylko i wyłącznie jedna. Oni będą tak mocno trollowali, że sami się wyeliminują. Tutaj nie ma innej opcji. To musi tutaj coś takiego się wydarzyć.
Najpierw, no tak, tylko to się musi przyspieszyć trochę.
On ucieka od nas. On ucieka od nas ciągle. Dobra, mam go. Mam go, dostał hita! Spadł!
Dobrze, dobrze, dobrze!
Spadł! Let's go!
Dobrze!
No i on przeżył! Nie! Wiedziałem, że nie ma opcji tego zrobić. Sam na trzech, brak szans. Ale bym cię cimci rimcim.
Aaa, łatwo, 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 łatwo.
<laughs>
Ale ciężko było za przytrzymać.
Emotkę ci tańczę, emotkę ci tańczę.
<laughs> No!
Ło!
<laughs>
Nie!
No
Heksagon.
Heksagon, dobrze.
heksagon, ale by było!
<laughs>
Dobra, dwa tysiące kudosów dla tego, co stroluje drugiego. Gabriela, zmieniam zasady, nie ma dwa tysiące kudosów. Masz trollować pandę. Gabi, po co ty tak biegasz? Skacz po tych klockach.
Bo ja chcę rozwalać je, żeby on jak spadnie, to żeby na sam dół zleciał. Dobra, już tu muszę po jednym.
On ciebie strollował.
No, nie wyszło.
O nie!
<laughs>
Dobra, to jeszcze...
Nie!
Dzięki za tyle klocków.
Nie! Nie, no co ty robisz? Nie! <laughs> No to niezły troll.
Jak
Dobra, i co teraz?
To teraz
Nie!
Jezus, Maryjko!
wygrywam grę.
No to się nie dzieje po prostu. Nie, panda nie wygra, na sto dziesięć procent.
Jak nie wygrałem, jak ja mam tyle klocków?
Ej, nie ma nikogo nad nim już.
No ale on spadnie zaraz na dół i nie będzie już pod...
Przecież tu <laughs> miliard klocków tam miałem.
No, to nieźle spadnie.
Dobra, to ja powinienem być. Oszustwo.
Tak ma być.
Ło!
No, niezła animacja, niezła. Ty, fajne. Jak to mówią, do trzech razy sztuka roll-off i jestem w finale z pandą. Oj, będzie ciężko.
Jest łatwo strollować i łatwo samemu spaść.
I łatwo spaść.
No!
Sam jesteś łatwo. Panda, musisz spaść. No ale to jest za łatwo, żeby...
Najpierw ty musisz spaść.
Dobra, to może ja będę cię po prostu trollował i to jest ten sposób.
Nie?
Masz wygrać jakby co.
Nie, nie, nie! Trolujesz go, złap go, złap go! Jezus, oby spadł! Oj, spadnie, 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 spadnie! To jest jego koniec! Nie, to nie jest jego koniec. Nie!
Dobra.
Żebyś ty nie spadł nam!
Nie, nie, spokojnie.
<laughs> Nie spadł nam, to już widzę, że to jest teamplay, tak?
Bo my jesteśmy razem z...
No i łap go, łap go, łap go teraz! Łap, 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 łap,
O, teraz, teraz!
Nie, no nie, bo razem spadniemy.
łap, łap, łap! Łap, łap z tego!
Nie!
Nie!
Jest!
Żyłem! Czekaj, czekaj, żyję jakoś!
No!
Nie żyję!
Co to było?
Padł.
Jest!
Nie!
I teraz to wygraj, panda, żeby zdominować, pokazać tą dominację!
A miało być tak pięknie, miałem wygrać i być dominatorem genetycznym.
No, tylko w snach, tylko w snach tak miał.
Dobra, ja trzy razy do finału doszedłem, a ty?
No ja wygrałem z tobą akurat, bo ja byłem łowcą.
Tak, tak.
I to trzy razy.
Dobra, jest jeden na jeden.
<laughs>
Panda Rip.
Nie!
Let's go.
Nie, wygrał!
Wygrał!
Jak on to zrobił?
Brawo! Pięknie!
Dobra, panda, zdominowałeś genetycznie, byłeś najlepszym łowcą, więc stówkę wygrywasz ode mnie za to. Porąbana akcja. A wy łapki w górę, suby, dzwoneczki, wpadajcie do pandy, Kebcia i Gabi. Pa, pa!
Pa, pa!
Elo, elo.
Cześć.